Witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na czerwiec. Zobaczymy, jakie są informacje dla Was w tym miesiącu. Czytanie jest oczywiście spóźnione, ale dziękuję za Waszą cierpliwość. Tak to niestety na razie wygląda. Ale zobaczmy, co byki powinny wiedzieć. Coś nam tu już wypadło. Ok. Piątka pucharów i rycerz kijów. Dobrze, zobaczmy. Jakie są wyzwania tej sytuacji dla byków na czerwiec 2019? Jakie są wyzwania? Wyzwania dla byków. Trójka kijów. Przyczyny tej sytuacji. Jakie są przyczyny? Pokaż mi przyczyny. Rydwan odwrócony. Co było w przeszłości? Trójka pentakli odwrócona. Do czego wy dążycie, byki? Czego by byki chciały? Ok. Trójka mieczy i odwrócony cesarz. Najbliższa przyszłość. Diabeł i siódemka pentakli. Wy w tej sytuacji czwórka mieczy i królowa pentakli. Co się dzieje dookoła? Szóstka kijów. Czego nie widać? Dziesiątka pentakli odwrócona. Potencjalny wynik. Świat odwrócony. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co jest pod spodem. Zaraz troszkę przesunę. Siódemka mieczy. Żeby to wszystko było widać.
Dobra, byki, zobaczmy, co się dzieje. Jest taka energia właśnie tego miesiąca, troszeczkę tak jakby jakieś drogi się rozchodziły, ale wydaje mi się, że jesteś pozostawiony tutaj z jakimś takim niespełnieniem. Czy coś się tutaj nie udało, czy na przykład jesteś w jakiejś spółce i na ciebie spadają obowiązki, bo brak tutaj, myślę, jakiejś współpracy. Czy to ty jesteś tą osobą, która tutaj się jakby wycofuje, bo jest też pewien właśnie taka postawa twoja, osoby, która jakby jest albo odsunięta, albo sama się wycofuje jakby z tej sytuacji. Czy to jest właśnie związek, czy tutaj jest praca. Bo tak, jak wygląda sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że mamy odejście, no, piątka pucharów odwrócona jest fajną kartą. I jeszcze to, co tutaj powiem, że ta trójka się cały czas tutaj przesuwa, więc pozostawiamy trójkę pucharów, które się rozlały i skupiamy się na tym, co nam zostało. Tak? I tak wygląda sytuacja. Tylko myślę, że ona może być trochę wymuszona, ponieważ jednak to, co masz w głowie, ta trójka mieczy, no mówi o jakimś <clears throat> po prostu rozczarowaniu. Więc ja myślę, że sytuacja jest trochę na tobie wymuszona. Poza tym mamy tego rycerza mieczy. To może być znak strzelca, może być osoba z takiego znaku lub ognistego, ale ja też czytam tego tarota tak obrazkowo. Więc tak jakby porzucamy to i on tak jakby odchodzi, tak? Odwraca się plecami do tego, co było i idzie ku nowemu, tak? Natomiast no, odwrócona karta no, albo sugeruje, że to ktoś po prostu z jakiejś waszej relacji, czy biznesowej, czy osobistej, po prostu odchodzi, tak? Dlaczego? Ponieważ nie ma jakiegoś progresu. I myślę, że tak, ten rydwan tutaj odwrócony pokazuje właśnie, że te konie się rozjeżdżają, że nie da się tutaj pokonać jakichś różnic zdań, tak? Bo to są jakieś przeciwstawne siły, które jakby popychają nas do przodu i no, udaje nam się to jakoś opanować, tak? Opanować sytuację. Natomiast tutaj jest trochę chaos, trochę taki rozsypka. I te konie się po prostu odchodzą, tak jakby każdy szedł w swoją stronę. Dlaczego? Bo nie ma tego progresu, nie ma tego konsensusu. Jakby, czy nie ma jakiejś... To może być tak, że po prostu nie ma osoby, która te przeciwstawne jakby zdania potrafi scalić w jedno, tak? Jednak jest tutaj jakiś brak tej samej wizji bądź pracy jakby w tym samym kierunku. I Jakby <clears throat> no nie ma tego sukcesu tutaj wspólnego tak jakby, bo ten sukces w twoim otoczeniu jakoś się pojawia. Ale najbardziej mi tutaj pasuje sytuacja, że na coś pracowaliście w grupie bądź z jakąś osobą, a to ta osoba tutaj zabiera jakby wynik tej waszej wspólnej pracy. Natomiast rozjeżdżacie się jakoś, tak? I coś tutaj jakby nie wychodzi, ale skupiamy się na tym, co zostało, czy jest jakiś podział. Bo tak, bo też co widzimy w przeszłości? Mamy tą trójkę pentakli. Trójka pentakli no często mówi o dokumentach, o jakiejś pracy, o ustaleniach, zasadach. I jeżeli ona jest odwrócona, to karta mówi, że albo ktoś nie wykonuje pracy zgodnie z zasadami, albo nie wywiązuje się z tej pracy, albo po prostu nie ma chęci na jakby udoskonalanie tego, tak? Bo jest to jednak jakieś działanie na podstawie jakby wspólnego porozumienia, tak? I no czego wy chcecie? Co macie w ogóle w głowie? No i mamy tą trójkę mieczy, która no mówi o, znowu to jest trójka, że jest żal jakiś, tak? Tu się coś nie udało, ktoś coś nie chciał pracować nad tym, no i jest duże rozczarowanie, tak? I w stosunku do albo jakiegoś szefa, no cesarz jest dużą taką osobistością tutaj, jakby takim głównym przewodnikiem, szefem, dyrektorem, bądź osobą, on w odwróconej pozycji jest osobą samolubną, takim tyranem, który jakby nie słucha rad, po prostu chce postępować, ma ogromne ego i chce postępować jakby tylko według swoich zasad. Te dwie karty również mogłyby mówić, że ty chcesz tego dla tej osoby, tak, ze względu na jej zachowanie, tak, dla takie wymuszające, narzucające zasady. To jest taki szef, który podejmuje błędne decyzje tylko dlatego, żeby udowodnić pracownikom, że to on ma władzę, tak? I może nawet położyć całą firmę, bo ktoś jakby tylko po to, żeby pokazać, że on może. I są to błędne decyzje, więc tu może być tak, że to ty chcesz jakby wbić miecz takiej osobie, okej, bo to masz w głowie. Ale jest tutaj jakieś oszukiwanie i mydlenie oczu, bo siódemka mieczy mówi o zabieraniu czegoś po cichu. To jest karta złodzieja, karta bycia sprytnym, ale takim fałszywie sprytnym, noszeniu jakiejś maski. Mamy również właśnie kartę diabła, to czego będziesz doświadczać.
Bo ja myślę, właśnie, jeszcze momencik, bo jakby sytuacja wygląda tak, że trzeba obrać nowy kierunek i myślę, że jesteś trochę do tego zmuszony. W głowie jest jednak rozczarowanie, tak, bo było jakieś, to co nie wyszło, wynika z niespójności, braku sukcesu i braku pracy w jednym kierunku. Tak jakby no, ktoś ewidentnie po prostu jakby może zepsuł twój plan, tak, ponieważ nie współpracował z tobą, coś w tym rodzaju. No, wyzwaniem jest jakiś nowy kierunek, wyzwaniem jest zobaczenie jakby nowych rozwiązań, na które czekamy. Tutaj jest jakiś ratunek też. Także wydaje mi się, że tak, że czas obrać jakby nową strategię, być może nowy plan sytuacji, ale jakby wyzwaniem będzie, prawda, to, co ma do ciebie przybyć. Może nie okazać się, że na razie jakiejś takiej pomocnej dłoni tutaj nie będzie. Czego będziesz doświadczać? No właśnie, mamy jakieś uwikłanie, tak, uwikłanie, bo diabeł tutaj mówi o jakimś przywiązaniu do czegoś, jakimś poczuciu, że jesteśmy w pułapce. No i do tego mamy tą siódemkę pentakli, która mówi o ciężkiej pracy, o inwestycji. Tutaj może być po prostu zła inwestycja, bądź jesteś zobowiązany kontraktem i jesteś tak jakby przymuszony. Jak te karty wypadły, to mi się wydawało, że ten diabeł po prostu zagania ich do pracy, tak? Do tej pracy, a ty już jesteś zmęczony. Natomiast jakby no, diabeł pokazuje, że jesteś zmuszony do tego, tak? Tak jakby myślę, że jesteś zmęczony też tą pracą, jakby czy kontraktem zmuszony, aby to zrobić, ale jest to jakaś niesprawiedliwość, tak? Jest tutaj jakiś, no coś tutaj jest nie tak, albo jest to zrobione niezgodnie jakoś z prawem, albo no jesteś tu wykorzystywany, bo ktoś swoje zabiera, tak jakby ty, siódemka, tego doświadczasz, tej pracy i pilnowania tych plonów, tak, czyli pilnowania jakieś wykonania pracy, być może projektów, bo to ty tak jakby zainwestowałeś tu swoje pieniądze i już tak jakby uwięziłeś się w pułapce tego, trzeba to kontynuować, a przynajmniej tak ci się wydaje, bo diabeł jest tylko straszny, kiedy ma jakby władzę psychiczną nad człowiekiem, kiedy człowiek myśli, że nie da się wyplątać z tego, ale jest poczucie takiego potrzasku. No, a pod spodem jest energia taka, że ktoś z tego wszystkiego korzysta. I tak to też wygląda, że jakby w twoim otoczeniu jest ten sukces, tak? Ktoś jakby zabiera ten wieniec zwycięstwa i rusza. I tak jakby odjeżdża z całego tego rozkładu w przyszłość, zabierając właśnie tą kartę świat, która tutaj jest odwrócona na końcu. Więc możesz tu trochę właśnie nie mieć wyjścia. Wyzwaniem będzie jakiś nowy kierunek i być może pomoc z jakiejś innej strony, bo ona może nie nadpłynąć właśnie.
Teraz tak, Twoja energia jest dosyć tutaj statyczna, bo czwórka kijów, czwórka mieczy może mówić w tej sytuacji o bardzo biernej postawie, o przemyśleniu. No, ta karta może nawet mówić, że idziesz na przykład po prostu na urlop i się jakby nie działasz w tej sytuacji nic, tak? No, czy ona może mówić tutaj o zwolnieniu? No, wydaje mi się, że cały czas tkwisz w czymś, w jakiejś pracy albo w jakiejś inwestycji, że jakby nie masz możliwości się zwolnić, bo na przykład, nie wiem, zamiast pensji masz udziały i tak jesteś po prostu jakby uwikłany w to. Tego typu, bądź no jest tutaj jakiś kredyt, który cię trzyma. Królowa Pentakli również może mówić właśnie o takich problemach finansowych, bądź o jakiejś osobie. Królowa Pentakli odwrócona jest bardzo materialistyczną kobietą, kobietą, która, znaczy kobietą, no bo jest królową, tak, ale która dla pieniędzy jakby no jest w stanie zrobić przeróżne prace, tak? To jest taka właśnie kobieta, która może mieć jakichś właśnie sponsorów albo dla pieniędzy, bo ona dobrze wygląda, tak? Ale ona dba o te swoje takie tylko potrzeby materialne. Ale Królowa Pentakli odwrócona może również mówić o braku stabilności finansowej, jakichś złych finansowych decyzji, jakiejś rozrzutności, braku tych pieniędzy. I czwórka mieczy może mówić, że jesteś od tego odizolowany, tak jakby no siedzisz w krypcie, nie masz tu nic do gadania, tak jakby, bądź taka jest twoja postawa, nie angażujesz się. <clears throat> I tak, no dookoła ciebie jest dużo sukcesu. On, tak jakby ty na niego patrzysz, ale mam wrażenie, że jesteś odizolowany od tego, tak, bo jest, jakby ta królowa jest odwrócona, ona nic tutaj nie ma, jest jakby, siedzi w jakiejś, <laughs> trochę tutaj jakby te karty widzę, jak po prostu pracujesz w jakichś kamieniołomach, tak, jesteś odizolowany od tego sukcesu ludzi, którzy zbierają pieniądze, tak, za twoją pracę, coś w tym rodzaju. Czego nie widzisz? No i dziesiątka pentakli odwrócona znowu mówi o tym, że jest jakiś podział. <clears throat> Zwykle to jest karta, która mówi o tym, że jest na przykład jest rozwód, jest podział majątku, podział jakichś finansów pomiędzy partnerów, jest rozpad jakiejś dużej struktury finansowej. No małżeństwo też jest, prawda, bo pewnie są jakieś po prostu zasoby <clears throat> takiego rozwodu, więc ty możesz tutaj nie widzieć, że szykuje się jakiś podział, bo ktoś działa bardzo tajnie i jakby ty jesteś tutaj straszony, aby kontynuować, bądź jeszcze bardziej zainwestować na przykład, bądź jakby zostać przy tej inwestycji, a tak naprawdę mam wrażenie, że jest jakiś tutaj <clears throat> no albo te pieniądze, zobaczmy w ogóle o co chodzi, bo albo No nie widzisz, czy są jakieś braki finansowe, o których ty nie wiesz, bo jest jakby tobie są zaciemniane oczy, czy ktoś coś przed tobą ukrywa, jeżeli to jest jakaś tego typu spółka, ale no, jeżeli są pieniądze, to one są tak jakby dzielone, tak? Albo są ukrywane po prostu przed tobą. Tak jakby ty jesteś jedynym inwestorem, a tak naprawdę po prostu tylko ty inwestujesz, a inni mają pieniądze, a inni właśnie odnoszą ten sukces, tak? Bo jakby to, co w twoim środowisku się dzieje, ma na ciebie wpływ. No to jest właśnie ktoś, kto odjeżdża z tym sukcesem wypracowanym tutaj, tak? Natomiast wszystko kończy się jakimś światem odwróconym. No, świat odwrócony mówi, że nie ma końca, nie ma dokończenia, nie ma tej finalizacji, jeszcze jakby się to koło nie dokończyło, ten cały etap, bądź po prostu nie dostajesz nagrody za to wszystko. No, mając i diabła, i siódemkę mieczy, no nie można tego ignorować. I tutaj no, ta trójka, która jest jakby w twojej głowie, no, widzisz to rozczarowanie, widzisz, co tutaj nie wyszło. Myślę, że też wiesz dokładnie co. Ta karta też mówi o medytacji, o dojściu jakby do jakichś wniosków, tak? No czujesz się, myślę, że tak jakby masz najmniej finansowego zysku z tego wszystkiego. To jest również też twoja karta właśnie, bo ty jesteś bykiem, to jest osoba znaku byka. Nie wiem, dlaczego cały czas tak jakoś mi się, że to jest czytanie ze skorpionem. Może sobie obejrzyj też skorpiona. Więc tu nie jesteś tak jakby w swoim żywiole, tak? Albo nie masz, po prostu jesteś zblokowany, tak jakby nie masz tej decyzyjności, chociaż jakby wiesz, co tutaj nie działa, tak? Jest pewnego rodzaju odsunięcie. Tak jakby inni podejmują decyzje, zbierają jakby sukcesy, a ty masz po prostu harować tutaj, tak? I jesteś odsunięty od jakiejś informacji. Pokazał się cesarz i dziewiątka pentakli. No to są znowu pieniądze i takie pieniądze na szczycie, tak jakby pieniądze gdzieś tam u jakichś właśnie władców, tak? Dobrze, zobaczmy, dlaczego jest ta dziesiątka pentakli. Okej, bo jest piątka i szóstka. Piątka pentakli i szóstka pucharów. Piątka pentakli mówi właśnie o braku, o takiej starości, o braku O czekaniu również. Zobaczmy sobie te karty. Ja myślę, że tutaj znowu, dlaczego nie widać tych pieniędzy? Dlaczego ich nie ma? Ja myślę, że tutaj jest, bo znowu mamy tą piątkę. Myślę, że jest czekanie. Czekanie i poczucie takich, prawda, one są, tu są wszystkie dzieci, które czyta im się bajkę, prawda, one słuchają i wierzą we wszystko, co tam jest w tej bajce. Smoki, nie smoki, prawda? I jest czekanie. Czekanie, nie wiemy, co będzie za tymi drzwiami, ale biedne czekanie. Czekanie na coś, aż się coś wydarzy. Ja myślę, że troszeczkę jakby nie ma pieniędzy. Myślę, że ktoś ci tutaj bajki trochę właśnie opowiada, tak? Nie widzisz, że nie ma jakichś pieniędzy albo nie będzie kokosów, a ktoś coś tutaj wyciąga dla siebie. No i dlaczego jest ten świat? Dlaczego się pokazuje ten karta świat? Zobaczmy. Okej. Ponieważ jest siódemka kijów. Siódemka kijów, to tutaj jest dobrze, bo ta karta świat mówi o jakimś niedokończeniu jakiegoś etapu, braku tego sukcesu, ale siódemka kijów mówi o tym, że otwierasz, nabierasz sił i otwierasz przestrzenie, które były zakryte. I to może być na przykład, nie wiem, pójdziesz potem, bo to jest kolejna siódemka, tak? Pójdziesz troszeczkę po rozum, do głowy i na przykład przejrzysz dokumenty, jeżeli jesteś w spółce. Bardzo dokładnie, albo otworzysz, jakoś zaczniesz doszukiwać się tutaj, tak? Nie będzie jakiegoś sfinalizowania czegoś, tak? Czy chodzi o jakiś kontrakt, czy tak jakby nie ma tego sfinalizowania, bo nie jest to dokończone, jeszcze te drzwi nie są zamknięte. Dlaczego? Bo odkrywasz jakieś nowe przestrzenie. Zaglądasz w te wszystkie tam dziury. Możesz na przykład przejrzeć dokumenty, przejrzeć faktury, zobaczyć, czy naprawdę jakby inwestycja jest taka, jaka powinna być, czy to jest prawda, ktoś mówi. I tutaj mam wrażenie, że coś tutaj odkryjesz, bo zaczynasz właśnie zaglądać do jakichś właśnie jaskiń. Zobaczmy, na czym się skupić. Jaka by była rada? Byki. Karty są po prostu ogromne. <laughs> Naprawdę ciężko jest je tasować. Zobaczmy. Byk. Okej, świetna karta, bo karta siła. Skup się właśnie, bo tą siłę dopiero tutaj odzyskujesz, tak jakby władzę swoją. Poczucie, że pokonasz wszystko, że mimo tam trudności jakby możesz tutaj jakby dać sobie radę.
z tą sytuacją, tak? Bo on nie podniesie tego kamienia, jeżeli właśnie nie będzie silny. On musi być silny. I do tej pory być może nie zaglądał tam, bo nie był silny. A teraz tak jakby nabiera siły i na tym się skup, tak? Nie daj sobie tutaj tak jakby zagonić się do tej roboty. Bo tu też jakby taka może być taktyka właśnie, że ty tak ciężko pracujesz, jak tak ciężko pracujesz, to jest ci dużo trudniej zauważyć inne rzeczy, tak? Rzeczy, które powinieneś zauważyć, bo tutaj jakby jest pewnego rodzaju uśpienie, tak? No i ty się czujesz tak, jakbyś nie był we własnej skórze, bo tu jesteś odwrócony, tak jakby nie jesteś trochę sobą, albo no jesteś odsunięty od decyzji. Natomiast siła mówi o kontrolowaniu sytuacji również, tak? I z tym, co masz, nawet jak masz trudną sytuację, no bo to jest trudna, ona jest tutaj na wózku, ona tak czy inaczej pokonuje życie, pokonuje problemy i jest zadowolona, tak? Czyli skup się na tym, żeby sobie poradzić z tą sytuacją, obojętnie czy ona jest trudna, no i wychodzi na to, że jest trudna. Jest tutaj rozczarowanie, tak? No, karty pokazują, że sobie z tym poradzisz wreszcie, zaglądając, zaczynając właśnie zaglądać w jakieś nowe... Ta karta też może mówić o szukaniu nowych możliwości. Właśnie to, co jest tym wyzwaniem, czyli ten nowy kierunek, tak? Rozglądanie się za jakimiś nowymi rzeczami. I myślę zbadaniu tej sytuacji, bo coś tutaj nie jest do końca tym, co ci jest mówione bądź pokazywane. Także warto jest tutaj po prostu głębiej się w to wszystko właśnie wgrzebać. Dobrze, myślę, że to wszystko, byki. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.